Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje ulubione odmiany pomidorów. Pokażę Wam pomidora, który jako pierwszy został zaatakowany przez zarazę ziemniaczaną w szklarni. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, a jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak widzicie, u mnie pomidory, pomimo tego, że jest już późno, wrzesień, aktualnie pogoda u nas nie dopisuje. Teraz, kiedy zbieram te pomidory, to na zewnątrz pada, więc na szczęście w szklarni mam dach, nie zmoknę, ale pomidory cierpią na tym, że jest coraz chłodniej w nocy i w dzień. Jest też bardzo duża wilgoć, więc pomalutku zaczyna się u mnie dziać nie za ciekawie w szklarni, to znaczy pojawia się zaraza ziemniaczana. Chciałam dzisiaj porobić troszkę porządku w tej szklarni, to znaczy przyciąć jeszcze większą część liści, tych lekko zaniedbanych, takich uschniętych, może nawet zarażonych już. O, tutaj jak widzicie są pierwsze objawy choroby grzybowej. No, tą akurat gałązkę sobie utnę, ale więcej dzisiaj niestety nie będę nic przycinać, ponieważ jest zbyt duża wilgoć i te choroby grzybowe mogłyby przez te rany nacięcia wniknąć w łatwiejszy sposób do rośliny, więc ja to wszystko dzisiaj zostawiam. Poczekam na jakiś cieplejszy dzień, w którym, w którym nie będzie padało i będzie mniejsza wilgoć. Ten pomidor, który został jako pierwszy zaatakowany, jest to pomidor o nazwie Notre de Cream, coś takiego. Napiszę Wam też nazwę tutaj i w opisie. Jest to pomidor bardzo ciekawy, o bardzo ciekawym smaku. Pięknie wygląda, bo to jest taki ciemniejszy pomidor, taki wpadający trochę w czerń. Jest to super odmiana, która mi się bardzo sprawdza, jeżeli chodzi o smak. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak ta roślina właśnie jest odporna na choroby grzybowe, no to jest odporność marna, zerowa. Jako pierwsza zaczyna, została zaatakowana w szklarni, a te roślinki, które miałam na polu, już po prostu można powiedzieć, że nie żyją. No, jako też jako pierwsze zostały zaatakowane wszystkimi możliwymi chorobami, jakie są na polu, jakie są chorobami grzybowymi, jakie są chyba dostępne. No, najbardziej widać na nich zarazę ziemniaczaną. Mają poskręcane liście, też nie lubią zimna. Też przy tych ostatnio niższych temperaturach to już w ogóle roślinka wygląda marnie. Więc na polu tych pomidorów nie polecam. Jeżeli chcecie je uprawiać, ja w przyszłym sezonie też na pewno będę miała kilka krzaczków, no to tylko w szklarni. Tutaj mamy kolejne fajne pomidory, które nadają się do przecierów. Są super, jeżeli chodzi właśnie przykładowo o przeciery czy suszenie pomidorów. Mają dość mało miąższu, takiego wodnistego. Fajnie Wyglądają super, rosną, bardzo dużo mają owoców zawiązanych, fajnie dojrzewają, jeżeli nawet nie do końca są wybarwione, to w domu sobie dają super radę. Nazwę napiszę Wam tutaj przy obróbce, już przy edycji filmu. Nie będę sobie nawet łamać języka, ale tak jak już mówię, jest to super odmiana do przetworów. Inną taką super odmianą to na początku filmiku było widać takie malutkie żółte pomidory. Są to pomidory cytrynek. Super pomidor, który u mnie po prostu góruje w tym roku. Oprócz tego, że zawiązał chyba największą liczbę pomidorów, to jeszcze jest przepyszny w smaku, bardzo słodki. Troszkę ma twardą skórkę, to prawda, ale bardzo fajnie nadaje się do przecierów. Dzięki właśnie tym pomidorom one, te przeciery stają się lekko słodsze, bo on jest jednym z najsłodszych pomidorów u mnie w mojej, w mojej kolekcji w tegorocznej, więc na pewno w przyszłym roku u mnie w ogrodzie będzie. Myślę, że w szklarni. Jest to pomidor wysoki, który bardzo się rozrasta, stworzył x różnych pędów, rozgałęzień i kiści pomidorów, więc naprawdę jestem z niego dumna. Ten tutaj do przecierów, jak widzicie, tak samo. Szaleje, od samego dołu ma zawiązane owoce, aż praktycznie po samą górę. Na szczęście nic mu nie jest. Pięknie pomalutku wybarwiają się pomidory, więc jestem z niego bardzo zadowolona. Innymi takimi pomidorkami, które u mnie fajnie się sprawdzają, to jest przykładowo Bawole Serce. Też fajna odmiana. No, ma na pewno ten pomidor ogromne owoce. Jeżeli chcecie bić na rekord, to tylko dzięki nim. U mnie w szklarni jest kilka tych pomidorków, super się sprawdzają, nie są na razie zaatakowane przez choroby. Jeżeli chodzi o takiego dość popularnego pomidora o nazwie Maskotka, jest to taki mniejszy, karłowy pomidor koktajlowy. U mnie, szczerze powiem, chyba był pierwszy i ostatni raz, na pewno w szklarni. W ogrodzie wiem, że mam jeszcze nasiona, więc może te nasiona po prostu wysieję i więcej już kupować nie będę. To prawda, ten pomidor ma bardzo dużo owoców. Zawiązuje no po prostu setki owoców, ale te owoce wcale nie są takie smaczne, mają bardzo twardą skórkę i ogólnie, no ogólnie są jak dla mnie w ogóle tak nie za bardzo czuć smak pomidora. Więc u mnie te pomidory Trafiają po prostu no, do przecierów i tak sobie je wykorzystuję w tym roku. W przyszłym sezonie jednak nie zaszaleję z nimi, więc jeżeli byś, byliście ciekawi, czy y, ogólnie chcieliście sadzić je w przyszłym roku, to nie, nie polecam. Fajnie wygląda naprawdę design i taki wygląd do doniczki też by się fajnie sprawdziły te pomidory, czy na balkonie, ale tak oprócz takich wyglądowo, to jednak smakiem to jest to nie do końca. Lepiej posadzić sobie coś innego, na przykład tego cytrynka. On jest naprawdę smaczny, fajny, żółty, więc ciekawy kolor. Piszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione odmiany pomidorów. Chętnie poczytam, na pewno inni też chętnie zaczerpną informacje z tych komentarzy. Piszcie też, które pomidory Waszym zdaniem są najbardziej uodpornione na wszelkiego rodzaju choroby grzybowe. Albo piszcie też, które z pomidorów u Was zostały jako pierwsze zaatakowane przez choroby grzybowe, czy przez na przykład zarazę ziemniaczaną. Jeżeli uprawiacie pomidory na balkonie, w doniczce, to też piszcie, które odmiany Wam najbardziej i najlepiej, najwięcej owoców wydały. Jestem też bardzo ciekawa. Na pewno inni też chętnie poczytają, bo dużo osób ma pomidory również w skrzyniach takich mniejszych, w innych pojemnikach, w wiaderkach czy doniczkach. Z powodu braku miejsca, na przykład z powodu tego, że mieszkają w mieście, a nie na wsi i nie mają jak w inny sposób chociaż odrobinę poczuć naturę i samemu stworzyć i wyhodować coś od nasionka. U mnie te pomidory są wszystkie pomidorami, które wspólnie razem wysiewaliśmy, potem pikowaliśmy, więc to są pomidory wyhodowane od nasionka aż do takich dużych krzaków, które tak naprawdę już przerosły mnie i dorosły do granicy wysokości szklarni. Myślę, że już dwa metry przekroczyły. Ogławiałam je, ale nie wszystkie, więc te niektóre pędy, które nie zostały ogłowione, to nadal rosną, więc będę musiała też je przyciąć, ale jeszcze z tym poczekam. Pomidorów już zebrałam bardzo dużo, jest to około ponad sto dwadzieścia kilogramów na chwilę obecną, więc no, jestem zadowolona. Dzisiaj zbiorę, myślę, że ze dwa wiadereczka. W każdym takim wiadereczku u mnie jest około czterech kilogramów, powyżej czterech, więc zawsze u mnie te liczby takie troszkę na oko. Myślę, że Troszkę są zaniżone, te sto dwadzieścia kilo, ale niech tak już zostanie. Jestem ciekawa, do kiedy będę zbierać te pomidory ze szklarni. Mam nadzieję, że nie przyjdzie taki jedno- czy dwudniowy przymrozek, bo jak przyjdzie, no to wiadomo, pomidory zostaną po prostu tak nieładnie mówiąc skoszone i niestety skończą się zbiory, zmarzną i to będzie na tyle. Nie zamykam szklarni teraz nadal w ogóle, co jest ważne. Jeżeli macie teraz pomidory w szklarni, przykładowo będzie, wiecie, że będzie zimna noc, jedna czy dwie, to dobrze, to możecie sobie zamknąć, ale jeżeli zimna, to znaczy poniżej pięciu stopni, a jeżeli jest więcej, to zostawcie otwarte, nie przejmujcie się, niech to się wietrzy, bo inaczej będzie zbyt dużo wilgoci i niestety te roślinki zaczną na tym cierpieć. Tutaj jest kolejny pomidorek, z którego nie za bardzo jestem zadowolona i w przyszłym sezonie u mnie go nie będzie. To taki dość ładnie wyglądający czerwony pomidor, ale też no, niezbyt smaczny, więc u mnie w przyszłym roku go nie będzie. Też Wam nazwę ładnie wypiszę, żeby mógł każdy odczytać. Kilka tych odmian faktycznie w tym roku się mi nie udało, ale to raczej takich właśnie ze, ze względów bardziej smakowych. No, najbardziej jestem zdziwiona tym pomidorkiem ciemniejszym, tym Noire de Crimee. No, ale zobaczymy, czy pomimo tego, że już te choroby grzybowe wtargnęły na niego, czy długo będzie on żył u mnie w tej szklarni. No teraz już niczym nie będę pryskać. Ewentualnie co będę robić, to przycinać systematycznie. Może zrobię oprysk z drożdży albo z jodyny. Zobaczymy, co będę mieć pod ręką. Będę na pewno przycinać. Jeżeli będzie bardzo źle, to wezmę całego, wytnę przy samej ziemi, tak aby ta choroba nie rozeszła się po, reszt-, po, po prostu po całej szklarni, bo byłoby szkoda. Jednak tych pomidorów zielonych jeszcze troszkę wisi. O, to są te pomidorki, którą nazwę za chwilkę, chwilkę wcześniej Wam pokazywałam. No są to pomidorki, które no, wyglądają ładnie, są fajne, ale jednak no, takie dość twarde. Skórkę też mam taką twardą i tak mało intensywny smak pomidorowy. Do przecierów spoko mogą być, jak dla mnie, ale tak do samego jedzenia, tak żeby no, czuć, że to pomidor taki dobry, to nie za bardzo. Jednak troszkę czuć, jakby był taki sklepowy, taka dziwna odmiana.
Mało intensywna. U mnie pomidory na polu już pomalutku kończą swoją kadencję w tym roku, w tym sezonie. Postaram się nagrać Wam filmik z porządków. Nie wiem, czy mi się uda. Chciałam tak naprawdę zakończyć tę uprawę dzisiaj, ale no w związku z tym, że pada, to tego nie będę robić. Jeszcze tam pomidorów na tych drzewach jest dość dużo, no ale nic nie zrobimy. Ta też odmiana pomidorów nie za bardzo mi smakuje. Też jest to dość dziwny pomidor. Też raczej w przyszłym sezonie go nie będzie. Pomidorów jest tak dużo odmian, że można naprawdę szaleć. Tutaj jak widzicie, jeden pomidor gdzieś spadł na ziemię i jak widzicie dopadła go choroba, ale to nic. Wyrzucimy, wyrzucę to ze szklarni na kompost i mam nadzieję, że reszta pomidorków będzie miała się już dobrze. Pomidorki zbieram systematycznie. Ostatnio, tak szczerze powiem, nie pamiętam, kiedy podlewałam w szklarni. Chciałam to zrobić dzisiaj, ale no ze względu na dużą wilgotność to jednak nie. Tutaj jest papryka, ona będzie papryką słodką. Na kanale jest filmik na temat uprawy papryki, zbiorów papryki, późnego, za późnego ogławiania papryki, więc też zapraszam Was na tamten filmik. Już niedługo prawdopodobnie pojawi się filmik, jak zrobić płot, ogrodzenie działki takim dość tanim kosztem, więc też wyczekujcie, będzie na kanale. Pomidorów, pomidorów, ogromna liczba pomidorów, pomalutku sobie zbieram, ale dość ciężko te pomidory zbierać w takim gąszczu. Ledwo tak naprawdę się tutaj mieszczę pomiędzy jednymi a drugimi, jednym a drugim rzędem. Zastanawiam się, jak to w przyszłym sezonie rozwiązać, żeby było troszkę łatwiej, ale nie wiem, czy w zasadzie się da, bo chcę zrobić, chcę posadzić dużą liczbę pomidorów w małym, w ograniczonym tak jakby miejscu. No tutaj są trzy rzędy pomidorów. Te pomidory są bardzo fajne, one są takie sakiewkowe. Też Wam nazwę zaraz podam, tutaj wyświetli się i powiem Wam, że z tych pomidorów też jestem bardzo zadowolona. Takie fajne sakiewki, super są wybarwione, pysznie smakują. Mają bardzo dużo miąższu, więc to już jak, jak lubicie, ale do takich sałatek, do potraw, oczywiście u mnie jak zwykle przeciery, też super się wszystko sprawdza. Nie chorują, więc też fajnie.
Tutaj w kącie tej szklarni troszkę tutaj zrobiłam lekkie przycięcie. Tutaj jak widzicie pomidory idą do sufitu, do nieba. No ale niech już tam sobie rosną. Też w tym kącie troszkę gdzieś szklarnia przecieka, bo te listki są dość mokre. Tutaj są też pomidorki, które tych nie za bardzo lubię. Zaraz pokażę Wam nazwę właśnie tych pomidorków, które no, nie cieszą się u mnie sławą, ani nie powalają smakiem. Też Wam napiszę i będziecie sobie mogli sami ocenić. Piszcie właśnie w komentarzach, które Waszym zdaniem są najlepsze pomidory, a jakie najgorsze, jeżeli chodzi o smak. Fajnie też można porównać niektóre odmiany pomidorów co do wielkości zbiorów. U mnie, jeżeli chodzi o masę, to najwięcej chyba będzie pomidorów, oczywiście tych największych, bawole serce oraz tych podłużnych do przecierów. Fajnie się złożyło. Obydwie, bynajmniej obydwa te gatunki są super. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!